Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił do tłumów: Gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie, deszcz idzie. I tak się dzieje. A gdy wiatr wieje z południa, powiadacie, będzie upał. I bywa. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże chwili obecnej nie rozpoznajecie. I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Gdy idziesz do sprawującego władzę ze swym przeciwnikiem, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, by cię nie zaciągnął do sędziego, a sędzia przekazałby cię dozorcy, dozorca zaś wtrąciłby cię do więzienia. Powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni pieniążek. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
W dzisiejszej Ewangelii Jezus pyta nas, czy potrafimy rozpoznawać znaki działania Boga w naszym życiu. Bo każdy z nas został odpowiednio wyposażony do tego, by te znaki faktycznie widzieć w swoim otoczeniu, w swoim środowisku. Dlatego Jezus mówi, dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Bo wyposażył nas w dar prawego sumienia, które podpowiada nam, co jest od Boga, a co od Boga nie jest. Można byłoby zatem zastanowić się, co powoduje, że mimo tego, że zostaliśmy przez Boga dobrze wyposażeni, jednak czasami trudno nam jest rozpoznawać znaki Bożej obecności w swoim codziennym życiu. I oczywiście pierwsza rzecz, która pewnie przychodzi nam na myśl, to jest po prostu grzech. I faktycznie, jeżeli żyjemy w grzechu, to możemy być przekonani, że nasze rozeznanie duchowe będzie w jakiś sposób upośledzone i trudne. To trochę tak, jakby podziwiać piękny dzień przez bardzo brudną szybę. Chociaż ten dzień dalej jest piękny i słoneczny, to człowiek nie do końca się nim zachwyci, a może nawet w ogóle się nie zachwyci, bo tak bardzo brudne są szyby w jego mieszkaniu. Ale także możemy mieć pewien problem w rozpoznawaniu Boga w naszej rzeczywistości wtedy, gdy żyjemy bardzo szybko i intensywnie, gdy brakuje w naszym życiu przestrzeni modlitwy, przestrzeni zatrzymania się, wyciszenia.
Bo chociaż ym, pewne znaki Bożej obecności, Bożej opatrzności znowu dokonują się obok nas, na naszych oczach, my jesteśmy za bardzo skupieni na innych rzeczach, tych, które w tym momencie nas czy pociągają, czy może nas przestraszają, powodują, że nie potrafimy skupić uwagi. Więc to są takie bardzo podstawowe rzeczy, które mogą nam pomóc w tym, żeby faktycznie łatwiej nam było rozpoznawać Bożą obecność obok siebie. Czyste sumienie, czyste serce i czas zatrzymania, modlitwy i refleksji. Ale pewnie warto byłoby poszukać jeszcze więcej tych rzeczy, które mi osobiście przeszkadzają myśleć o Bogu, wracać do Niego myślami w ciągu dnia. To jest jeden temat dzisiejszej Ewangelii, drugi, myślę także bardzo ważny w kontekście tych dni, do których się zbliżamy. Jezus ym, opowiada przypowieść o człowieku, który nie doszedł do porozumienia ze swoim przeciwnikiem w drodze ym, i ostatecznie został wtrącony do więzienia. Nie będzie mógł z niego wyjść tak długo, aż zwróci ostatni grosz. Kościół widział w tym obrazie, w tej przypowieści ten stan, który nazywamy czyśćcem. W czasie ziemskiej, ziemskiego życia, naszej ziemskiej pielgrzymki jesteśmy w drodze i mamy wiele okazji, zwłaszcza wtedy, gdy kogoś skrzywdziliśmy, czy celowo, czy niecelowo, słowem czy czynem, żeby zadośćuczynić i pojednać się. Ale niestety bardzo często tego nie robimy. Ograniczamy się do wyznania grzechu w sakramencie spowiedzi, do wyrażenia woli zmiany, poprawy, może i zadośćuczynienia, ale czasami na tej chęci, potrzebie się kończy. Brakuje konkretnego wyrównania rachunku krzywd. I Kościół uznaje, że czyściec ma być pomocą w tym, żebyśmy oczyścili się z tego balastu, wyrównali ten rachunek krzywd, którego nie zdążyliśmy wyrównać za życie, żebyśmy zwrócili nawet ostatni pieniążek. I stąd tak bardzo jest dla nas, jeszcze pielgrzymujących po ziemi, ważne to, żeby nie tylko korzystać z sakramentu spowiedzi, ale także, żeby ten sakrament spowiedzi prowadził nas do faktycznego nawrócenia, które będzie wyrażało się w postawie zadośćuczynienia. A jeżeli chodzi o tych, których droga ziemska już zakończyła, naszymi modlitwami, naszą ofiarą pomagamy im wyrównać to wszystko, czego nie zdążyli z różnych powodów zrobić za swojego życia. To jest bardzo konkretna i ważna pomoc, zwłaszcza wtedy, gdy wsłuchamy się w słowa powieści Jezusa z dzisiejszej Ewangelii.